No i cześć siemano, z tej strony ADIXLIV, a dzisiaj gramy z Revim Revaxem, e, montażystą. Kolejny odcinek. Siema.
Dzień dobry, dzień dobry.
E, przed, przedtem był e, odcinek z jeden na jeden z montażystą, teraz będzie horror mapa z montażystą. E, więc e, chodź tutaj, Revax, chodź. Nie rozwalaj tych krzeseł, luju.
No, no.
Sorry, że tak powiedziałem. <laughs> Dobra.
Bang, byłem pierwszy.
Kurde, szkoda. Dobra. O! Co teraz? O fuck, dobra.
Kolega.
To już się przytelepało gówno. Tutaj chyba musimy wejść, tak.
Boisz się? <clears throat>
Nie no, to mnie akurat nie straszyło.
Pierwszy.
Dobra, weź to. Akumulator. Dobra, otworzyłem, chodź tu.
Tu nie ma nic.
Do, do góry chyba nie trzeba. O, w dupę, dobra. Coś, coś, coś tam było, dobra. Nie, nie da się tych drzwi? Nie da. Dobra. A te? Też nie. A to jest jakieś dziwne wycięcie, widzisz?
Tutaj. Ło!
O, fuck! Co to jest?
Dzień dobry.
Ja! Coś zaczęło drzeć ryj!
Misiek. Misiek.
<laughs> Mi się kola kuźwa chyba. Ej, to jest creepy. Tu jest creepy miejsce.
Co?
Ej, w kiblu jest klucz.
Witam w mojej ku-, w mojej kuchni. O, krowa na stole.
<laughs> Ej! Ej!
Obiadek.
<laughs> Ej, wiesz co było? Czekaj, tu masz uspa. Tu będziesz miał uspa. Ej, tu będziesz miał uspa. W kiblu był klucz. W kiblu był klucz. Mam go.
Gdzie?
W kiblu tam był klucz, ale tu masz uspa.
O, gdzie masz usta?
Podejdź do łóżka.
Gdzie? A.
Dobra. I spróbujemy te drzwi. O, w dupę. Chodź, idziemy tu razem.
O, wózek.
Nie! Jezus Maria, ale ryj. Co tu się odwala? Krwawa Mary mi się tu pojawiła chyba.
A ja tam wejść nie mogę.
E, dobra, chyba już... Jo!
O.
Dobra, już koniec. Już koniec halucynacji.
Siema. O.
Już koniec halucynacji.
Koledzy widzę.
Jo, dokładnie. Po zgonie. Po wczorajszej imprezie. Zgona mieli. Ej, też mnie interesują, bo takie inne. Zobacz.
O. Exit.
O, do, te, do tego był chyba klucz. Policjant! O, to zarąbiście, że mnie potraktował. Jesteśmy w jakimś różowym pokoju.
O. Jak?
Ej, wytnij to.
O.
O, chodź tu. Tu jest jakaś kobieta.
Siema.
Ej, patrz, to jest jak się zrage'uje w C S ie, to jest jak się zrage'uje w C S ie przez Ruska albo cheatera.
Klucz. Oj tak.
E, dobra, masz klucz? Tutaj powinien mieć klucz.
Mam klucz.
A tutaj trzeba włączyć na komendę noclip. Ale to akurat trzeba cheata odpalić. Ale to jest e, cheat już w C, do C S a normalny.
O! Spirala!
No. Ja pierdzielę. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, pierwszy otwierasz, pierwszy otwierasz, po, pierwszy.
Fajna muzyka. Only one door can be... Przesuń się, przesuń się! No nie zdążyłem przeczytać.
Ej, wróciło nas. Wróciło nas.
No.
Czekaj, najpierw jedna... Na, o, tu jest coś. Only one door can be open.
Open. A.
A tu musisz pierwszy wejść.
Tylko jeden może otworzyć te drzwi.
No to tylko ja. No a to ty zostań, ty zostań, ty zostań.
Słyszysz, tylko jeden może otworzyć te drzwi. Przypominam, kto się darł.
I musisz wbijać mój...
Wow.
Czekaj, otw otworzę i to od razu wbijasz. Albo ty otworzysz i ja od razu wbijam.
No. No ty, no.
Nie, tu chyba też trzeba no clipem.
No ciężko.
Ej, to, to widzowie będzie ciężkie, żeby tu przejść. Bardzo ciężkie. Inaczej ja tu nie, nie widzę innego wyjścia. Czekaj. O! Ja ci będę otwierał te drzwi, ja ci będę otwierał.
No i, no i ty już jesteś, no. Dawaj, dawaj, dawaj.
Wbijasz? Dobra, siema.
Łatwo.
Ej, trzęsienie ziemi.
Co się boisz? Lecimy.
Aaaa! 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 Jezu!
Siema.
Ja pierdzielę! Będę miał zryte gardło po tym filmie.
Nie przesadzaj, nie było aż tak źle.
Było wciąż źle. O, C S odpalony, Steam znaczy. Daj, przez wentyla.
Dawaj. Może ja będę szedł pierwszy, co?
O w dupę!
O.
O w dupę.
Siema. Spadłem.
O, jesteśmy w jakimś... O kurde.
O, witaj w moim pokoju.
<laughs> Jo. To jest serio twój pokój? O, ej, tu otworzyłem kibel.
Nie.
Kibel.
No.
Zobacz, ej, chodź, tutaj jest dziura. Trzeba było przesunąć kibel.
Chyba trzeba otworzyć te drzwi.
Vipy, ty nie jesteś V I P-em.
Trzeba otworzyć drzwi. Ej, tu był jakiś typek. O, dobra, wchodzimy. Otworzyłem, otworzyłem. Był czerwony guzik.
Dobra.
Podobno czerwonych guzików się nie wciska!
No kolega chciał się zaprzyjaźnić, no.
Ja pierdolę. I'm not crazy. To jest teraz crazy.
O, siema. A my się już znamy.
O, tu jest drugie. Kolejny czerwony guzik. Dobra, ej, tu otworzyłem, otworzyłem, otworzyłem przejście.
Tylko że wyjść. No, dobra.
No i się zblokłeś. Dobra, i chodź tutaj. O, jaka piękna pani, patrz.
Dzień dobry.
O! Ładna pani, ładna pani.
O. No cześć.
Ej, trzeba było wejść w jej, wiesz... O kurde, ej, tu jest zombiak, uważaj. A dobra, uciekł.
O, gdzie?
O! Przejście. Tunele. Tu nie. Tu też nie. Tam. Wchodzimy, na pewno.
Koleżanka z dwoma głowami była.
X D. <laughs> Koleżaneczka. A ja idę z kartonem, bo ja się boję. Jak coś to wiesz, paczkomat. Paczkomat. E, nie, to tylko paczkomat. Tylko paczkomat. Ej, coś tam był. Ktoś tam był. Ja pierdzielę, ja obsram galoty. Dobra, o, świeczka. Chyba trzeba iść, z tego co wiem, trzeba iść w stronę świeczek. Chodź za mną. O, jest świeczka.
Biegnę, biegnę.
Wyrzucę tego obrzyna, bo nie mam i tak amunicji. <clears throat> To jest kolejna. Sprawdź, czy mi się to nagrywa. Dobra, nagrywa się. Ale by był przypał, jakby się nie nagrywał. O, tu są jakieś dwa domy. Jakiś wielki dom i tutaj jakiś, jakaś szopka taka.
Szopa.
No, dobra, tu nie ma jumpscare'a na szczęście. A, nic tu nie ma. Dobra, wchodzimy na chatę. Dobra, ty wchodzisz pierwszy do chaty. Dawaj, z buta wjeżdżam.
Okej. Wjazd na chatę, pozdrawiam.
O, tu jest ten, tu jest klucz, mam klucz, mam klucz.
They follow me.
Mam klucz. Tu są jakieś drzwi, ej, tu są jakieś drzwi, chodź zobacz.
jeden na pięć, no.
Jakie sypialnia.
Idę.
Sypialnia.
No.
Mm, sypialnia. Dobra, idziemy.
Nie ma tu nic. Co ty zrobiłeś?
<laughs> Jumpscare w oknie! Krwawa Mary. Chodź za mną.
Gdzie? Ja też chcę.
Już ten jump, już tego jumpscare'a nie ma.
Nie wiem. Całą zabawę psujesz, o Jezu.
<laughs> Sorry. Zobaczysz na filmie, jak będziesz montował. I oglądał. Dobra. Tutaj mamy jakąś bramę małą. Drzwi. Do tego jest chyba ten klucz. Tak. Do tego był klucz. Tu już chyba koniec mapy jest. Bo uciekamy tym pociągiem.
Co jest?
Koniec mapy. This is the end of party one.
To jest koniec części pierwszej.
No clip. Um, to jest anime. Weź sobie wejdź pod ziemię no clipem.
O.
No clipem pod ziemię, pod ziemię. I zobacz sobie tutaj od dołu. To jest anime. A to jest jakiś no space.
Czekaj. Nie widzę.
To to...
Dobra, ja nie muszę widzieć.
Dobra. To na filmie zobaczę. Dobra. To wychodzimy. No dobra, no i to by był już na koniec w tym odcinku, więc ja się z wami żegnam, zostawcie jak najwięcej subskrypcji, wbijamy sto trzydzieści subskrypcji i dwadzieścia łapek w górę lub po prostu piętnaście, jeśli wam się nie uda. Więc ja się z wami żegnam, na razie, cześć!